Szanowni Państwo, dziś kolejna lokalizacja drive-thru w Wielkopolsce. Ja przypomnę, że <clears throat> w czasie, kiedy rozpoczęliśmy walkę z koronawirusem, drive-thru w Wielkopolsce sprawdza się bardzo dobrze. Rozpoczęliśmy od południa Wielkopolski, dlatego że to tam było główne ognisko zakażeń, jeśli chodzi o Wielkopolskę. Rozpoczęliśmy w Krotoszynie, następnie byliśmy w Kaliszu, to te dwa powiaty, które, w których to ognisko było bardzo duże. Następnie przemieszczaliśmy się poprzez Poznań na północ Wielkopolski, tak aby wrócić tutaj do tej części Wielkopolski. Dzisiaj w Malanowie to trzynasta lokalizacja, jeśli chodzi o drive-thru w Wielkopolsce. A ta trzynasta lokalizacja dlatego, że to tutaj no, nastąpiło ognisko, tak? Chcemy bardzo szybko i sprawnie walczyć. Pokazujemy, że rząd premiera Mateusza Morawieckiego reaguje natychmiast na te problemy, które wynikają w, związane z koronawirusem. Tutaj też oczywiście wspólnie z, jak zawsze, z niezastąpionym Wojskiem Obrony Terytorialnej. Z tego miejsca serdeczne podziękowania dla pana ministra Mariusza Błaszczaka i dla pana pułkownika Rafała Miernika, bo nie byłoby drive-thru tych lokalizacji, gdyby nie wojsko. Oczywiście bardzo duży udział Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej. Bardzo dziękuję pani dyrektor za to ogromne zaangażowanie. Dziś możemy z dumą mówić o tym, że Wielkopolska jest drugim województwem w, w Polsce pod kątem liczby wymazów, które do tej pory zrobiliśmy. E, oczywiście ogromne podziękowania dla pana posła Witolda Czarneckiego, który bardzo troszczy się o ten region i ta reakcja jest też natychmiastowa, jeśli chodzi o problemy, które się pojawiają. Serdecznie dziękuję panu staroście, który zaniepokojony od razu tym, co tutaj w powiecie miało miejsce, zadzwonił do mnie. To naprawdę była natychmiastowa reakcja, więc ta współpraca jest naprawdę wzorcowa. Dziękuję włodarzowi Malanowa, który tutaj bardzo mocno jest zaangażowany też w pomoc i w te działania. To pokazuje bardzo dobrą współpracę, szanowni państwo, rządu z samorządem i troskę o zdrowie i bezpieczeństwo Wielkopolan, a w tym przypadku mieszkańców powiatu tureckiego. Szanowni Państwo, do tej pory, jeśli chodzi o drive-thru, dokonaliśmy prawie dziesięć tysięcy wymazów, z tego czterysta osiemdziesiąt cztery okazały się dodatnie, głównie oczywiście na południu Wielkopolski. Jesteśmy u Państwa w kolejne dni do końca tygodnia, a nawet i dłużej, jeśli no, taka potrzeba będzie, to jesteśmy do dyspozycji mieszkańców powiatu tureckiego. My, żaden inny kraj, też chcę to podkreślić, nie robi tego tak masowo jak my, jeśli chodzi o drive-thru, a na pewno żadne województwo, tutaj Wielkopolska może się tym poszczycić, ale to, tak jak mówię, ogromna zasługa Wojsk Obrony Terytorialnej i tego współdziałania, jednocześnie oczywiście sanepidu, bo te wymazy trzeba pobrać, zbadać, przekazać wyniki, więc dziś możemy mówić, że te wszystkie działania, które wdrożyliśmy, tych działań było bardzo wiele, które wdrożył rząd premiera Mateusza Morawieckiego, gdzie tak naprawdę codziennie mieliśmy i bardzo często obecnie mamy wideokonferencje z poszczególnymi ministerstwami i tą koordynację działań. Dziś te działania no, przełożyły się na to, że możemy mówić o wypłaszczeniu krzywej wzrostu w Wielkopolsce. Oczywiście te ogniska się pojawiają, one będą się pojawiały, my tego tutaj absolutnie nie ukrywamy. Natomiast no, działamy profilaktycznie, wyszukując jakby poszczególne osoby, które mm, mogą być dodatnie i wdrażamy kolejne działania. Ja przypomnę, że na terenie naszego województwa mamy e, szpital jednoimienny, szpital imienia Józefa Strusia w Poznaniu, ponad czterysta łóżek dla osób zakażonych. Do tego mamy izolatorium, które jest w Poznaniu w hotelu Ikar, ponad dwieście sześćdziesiąt miejsc w tym izolatorium i oczywiście poszczególne oddziały zakaźne, tak zwane oddziały covidowe w szpitalach wojewódzkich. Jest, do tej pory obciążenie szpitala nie przekraczało dwudziestu procent, stąd też, jak Państwo wiecie, od jutra Wolica wraca, już nie będzie szpitalem jednoimiennym, tylko wraca do normalnego funkcjonowania, ponieważ nie było zasadności utrzymywania w tej chwili dwóch szpitali jednoimiennych na terenie Wielkopolski. To trzeba mocno podkreślić, jak i to, że jesteśmy na drugim miejscu po województwie mazowieckim, e, jeśli chodzi o liczbę pobranych wymazów i wykonanych testów do tej pory, bo ona przekracza sto trzydzieści tysięcy wykonanych testów.
Od początku, kiedy koronawirus pojawił się w naszym kraju, Wojska Obrony Terytorialnej przedefiniowały charakter swoich działań przede wszystkim z funkcji szkoleniowej na czas pokoju na działania przeciwkryzysowe i w, w związku z powyższym brygady w ramach odpowiedzialności terytorialnej wojewódzkiej weszły w bardzo ścisłe współdziałanie w tym zakresie z wojewodami. Tak, tak też się wydarzyło w Wielkopolsce i dzieje oczywiście i w Lubuskim, ponieważ dwunasta Brygada odpowiada czasowo za dwa województwa w, w swojej odpowiedzialności.
Przede wszystkim w ramach operacji Odporna Wiosna realizowaliśmy działania, które miały na celu wsparcie instytucji pana wojewody, ale też samorządów lokalnych, instytucji, podmiotów służby zdrowia i szeregu innych, które między innymi borykały się w, w tym największym stadium kryzysu z koronawirusem. W tej chwili jesteśmy po pewnym podsumowaniu operacji Odporna Wiosna i płynnie przeszliśmy do kolejnej, która ma kryptonim Trwa Odporność. Jej głównymi założeniami jest przede wszystkim yy, profilaktyka, identyfikacja i izolacja zagrożeń o charakterze ogniskowym. Bo, tak jak wspomniał pan wojewoda, to one głównie się teraz pojawiają i z pewnością będą się jeszcze pojawiać do, do jesieni, gdzie być może nastąpi znowu, znów czasowy wzrost zachorowań, ale tego nie możemy w tej chwili do końca określić. W każdym bądź razie na tą ogromną ilość wymazów, które zostały zrobione do chwili obecnej w Wielkopolsce, dwadzieścia tysięcy jest udziałem żołnierzy dwunastej Wielkopolskiej Brygady i tak też, jak powiedział pan wojewoda, połowa z tego to jest, są to wymazy, które zostały zrealizowane metodą test and go, czyli drive-through i walk-through, czyli dla, dla zmotoryzowanych i dla osób pieszych. Dziś, dzisiejszy przykład, miejsce, w którym się znajdujemy, to jest między innymi działanie z, zgodnie z tą ideą, czyli identyfikujemy, zidentyfikowaliśmy i w tej chwili praktycznie powodujemy jakby zatrzymanie tego, tej transmisji poziomej, tak żeby bardzo szybko zgasić w zarodku ognisko i przejść do normalności. Myślę, że cała mapa drogowa, która została sporządzona wspólnie z panem wojewodą i jego służbami, jeżeli chodzi o test and go na terenie Wielkopolski, jest przemyślana, planowa i można powiedzieć bardzo konsekwentna. Tym samym możemy powiedzieć, że panujemy nad tą, tą średnią, nad ogniskami, które się pojawiają i jest to wypadkowo między innymi bardzo dobrej współpracy z samorządami lokalnymi. Ja muszę powiedzieć, że z panem starostą tureckim znamy się już od lat, ponieważ w przyszłości powstanie batalion lekkiej piechoty Wojsk Obrony Terytorialnej właśnie w Turku, gdzie mamy swoją lokalizację i w, dzisiaj w punkcie, który, w którym realizujemy wymazy, między innymi w dużej części realizują to żołnierze z tego powiatu. Dlatego to jest też przykład na to, że jest to bardzo dobre spełnienie naszej, naszego hasła, naszej idei, że jesteśmy zawsze gotowi i zawsze blisko. Mam nadzieję, że tak będzie dalej i będziemy stawać na wysokości zadania, żeby takie, żeby wspierać lokalne społeczności. Dziękuję bardzo.
Ale powiem może jedną liczbę, dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt dodatnich wyników na terenie całego województwa wielkopolskiego. U Państwa są z, e, dwa ogniska, zapadalność nie jest stosunkowo niska. Ale co chcę powiedzieć, bo bardzo ważne jest opracowanie przez epidemiologów, bo ja takowym jestem, e, taki zwane ryzyko względne. Po angielsku to się nazywa ryzyk relative, które mówi, jak jedna osoba zakażona, ile zakaża osób zdrowych. I w Państwa terenie, tu w tej części województwa wielkopolskiego jest to zero przecinek trzydzieści cztery, czyli można powiedzieć, że prawie że znikoma. W całej Wielkopolsce zero przecinek osiemdziesiąt cztery, w południowej zero przecinek siedemdziesiąt cztery. I powiem szczerze, że to są bardzo, jesteśmy na dziesiątej, e, pozycji w, w, e, w Polsce, więc są to dobre, e, niech, to nie znaczy, że ja popadam w jakiś, e, samozachwyt albo zadowolenie, ale niemniej też chciałabym, aby Państwo jako dziennikarze, e, propagowali, e, żeby jednak ta słowo panika nie używać już naprawdę nigdy, bo musimy nauczyć się żyć z tym. E, propagować zachowania profilaktyczne, bardzo dobrą, bardzo wysoką higienę i do tego proszę, proszę, żeby wszyscy dążyli, tak? W własnym środowisku, jak i na zewnątrz. Ja dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, zdrowie i bezpieczeństwo mieszkańców powiatu tureckiego jest dla nas priorytetem. I tak jak przed chwilą powiedział pan wojewoda, jeżeli otrzymałem informację o dodatnim wyniku, pierwszym dodatnim wyniku pracownika Sun Garden, pierwsze co zrobiłem, to wykonałem właśnie telefon do pana wojewody. Błyskawiczna reakcja pana wojewody, za to serdecznie dziękuję. Następne rozmowy to były z panem pułkownikiem i dlatego w przeciągu praktycznie kilkunastu godzin powstało miast, tak zwane miasteczko wymazowe. Dziękuję pani dyrektor, bo cały czas jesteśmy w kontakcie telefonicznym. To jest bardzo ważne, ta współpraca, ale współpraca tutaj przecież z wójtem gminy Malanów. To jest to, co ja na każdym spotkaniu mówię, ta współpraca buduje i to jest naprawdę budujące, że potrafiliśmy błyskawicznie zareagować, to co pan poseł powiedział, błyskawicznie przerwać ten łańcuch zarażeń dalszych tutaj w tym zakładzie. Co ważne, to chcemy przebadać wszystkich pracowników tego zakładu. Mało tego, to dziękuję panie pułkowniku, dziękuję panu wojewodzie, tu pani dyrektor, panu posłowi za to, że zgodziliście się, że to miasteczko wymazowe zostanie jeszcze po weekendzie. Chcemy zbadać, wymazać mieszkańców powiatu tureckiego. Oczywiście no, też pełna kontrola, bo to nie sztuka wymazać osiemdziesiąt, blisko pięć tysięcy mieszkańców powiatu, ale tam, gdzie będą takie zalecenia, jak najbardziej. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Współpraca wzorowa i tylko myślę i marzę, że, żeby ten łańcuch faktycznie przerwać i żeby tych zarażonych osób było jak najmniej. Dziękuję jeszcze raz serdecznie.